Pokażę Wam teraz, jak zrobić do lichotnika izbowego kieszonkę. Wycięłam już karteczkę na kieszonkę. Licho cały czas patrzy tutaj, obserwuje. Po drugiej stronie kartki macie zaznaczone miejsce zgięcia. Zegnijcie sobie kartkę według tej linii. Potem odegnijcie ją z powrotem. I to już będzie przód naszej kieszonki. Żeby wiedzieć, gdzie jest połowa kartki, najlepiej zgiąć ją sobie w ten sposób i leciutko zaznaczyć. Do tego zgięcia jedną stronę kartki zginamy i zaznaczamy mocno. To samo robimy z drugą stroną. Odginamy obydwa boki, odwracamy kartkę i żeby wzmocnić kieszonkę, zagniemy sobie takie trójkąciki, takie rogi po bokach. I też mocno zaznaczamy. Zobaczcie, kiedy je złożymy, to będzie nasze wzmocnienie kieszonki. Klejem smarujemy obydwa rogi i środek i przyklejamy do teczki. A to będzie kieszonka i na krzyżówkę, i na memory.